Ej, zazdrość moja, zazdrość, ej, nie opuszczaj ze mnie. Ej, bo jak mnie opuścisz, ej, miłość zgaśnie we mnie.
Zazdrość to przedziwna sprawa. To jest jakby Kainowy grzech. No i choć taj Kain tego Abla zabił, Pan Bóg go tak specjalnie nie potępił. Dał mu taki znak, co by go inksi nie prześladowali. Pan Bóg musi wiedzieć sam ze siebie, co to jest zazdrość.
Zabieram się pisać do ciebie, kochany, ale co rzeknąć? Z końca powiedz. Chciałabym spytać się scyrze, jak ci się wiedzie, co robisz bez całe dnie, czy ci się o mnie kie przybocy, czy mnie choć troskę widzi zrod? Ja wiem, że i najlepsze serca przeinac zdradliwy świat. I wiem, że syćka chłopcy jednacy, ale kiedy o tym myślę, to zazdrość gryzie mnie jak zły pies. Chodź jakich mi chłopców rają, choć kiedy u nas gwarno, ale ja przecie jednego ino chcę, żebyś ty mnie choć raz w życiu do siebie ciepło przygarnął, z całego serca upieścił i rzekł: nie płacz, Hanuś, minęło syćko złe. Tyś ta teraz przy jakiej panicce, ka w mieście. Jednak są syćka chłopcy. Nie ułożyła ani zdania. Ino mi na papier z pół kopy upadło tyk duzyk jak jałowiec łez. Łozmazały się syćkie Haniok i nie wiem, czy się zdadzą do cytania. I czy ty ich zrozumiesz? To odpowiedz.
Myślę, że ta nasza rodzina to bardziej niż korzenie, to ma źródła. Woda, smak wody, chłód wody, siła wody.
<laughs> Bo co jak przyjechał ten krewny z Ameryki do nas?
No, <laughs> Jerry.
Jerry, sukać nie tyle korzeni, kielo tej wody, co babka piła.
Bo mu babka <laughs> powiedziała, że takiej wody jak w Jurgowie nie ma na całym świecie.
<laughs> Widziało się, że białkę wypije. <laughs>
Leżał nad wodą i piechu. Siła wody. Wieczność, choć płynie, a wieczne. A może i zazdrość z tej wody.
Płynie w człowieku zazdrość, tak jak ta woda, hej.
Czasem.
Popycha do życia.
Ale tak jest w Piśmie Świętym napisane, że Pan Bóg jest zazdrosny, ale nie ino był zazdrosny o naród wybrany wtedy, ale i zazdrosny jest dziś o nas. To się tak dziwne trochę wydaje, nie? Zazdrosny Bóg. Ale jakby tak pomyśleć, przypatrzcie się na ten świat. Pan Bóg to potworzył, co tu widzimy. Skały, góry, wody. Dał człowiekowi to na gospodarowanie. I pomyślcie se, co on może czuć, jak człowiek to marnuje, nie? Czy mu nie żal tego człowieka, co musi na marnej ziemi żyć. Dunajcem brudy płyną, smereki schną po górach.
I czy go nie bierze zazdrość o tego człowieka jako matkę, o dziecko, kie widzi, że się dziecku jakoś krzywda robi, nie? Czy to nie jest tak? Pomyślcie se, jakbyście wy byli na jego miejscu, nie? Co byście czuli? Nie? Co ojciec czuje, jak mu syna zmarnują albo dziecko zmarnują? To zazdrość to jest wtedy, jak człowiek czuje, że to jest jego, że to jest jego skarb. I tego skarbu mu żal, jak ten skarb w to bierze, nie? Ja tak sobie myślę, że te słowa o boskiej zazdrości są mądre. Pomyślcie sami.
No ale przecie jakże ta zazdrość jest grzech, jak przed chwilą go dali, że ona i tworzy rozmaite dobre rzeczy. No to trzeba by tu jakoś to rozróżnić, czy to grzech, czy to jakoś jest rzecz względna.
Mnie się widzi, że Pan Bóg zazdrosny jest o człowieka wtedy, kiedy człowieka złe bierze nim. Bo jest dobro i zło chyba, nie? I między chyba tym dobrym i złym jest se bitka.
Żeby widzieć obraz zazdrości, to trzeba jedno uwidzieć, bo zazdrość jest tako i inno. Ze zazdrości, a właściwie ze zawiści wymyślił diabeł co? Śmierć. Jak chce w co widzieć zazdrość tak na oko, niech idzie do szpitala, uwidzi śmierć.
Ej, tak.
To jest pomysł diabła. To jest diabelski pomysł. I tam, ka zazdrość do śmierci wiedzie, tam jest zazdrość dziełem diabelskim.
Wesołość, wesołość, kiedy ci będzie dość, to tej wesołości kozyną zazdrości.
Jest w jednym opowiadaniu Tetmajera porę zdoń wypowiada je dziewczyna ze zazdrości, bo miała chłopca. On poszedł ku innej. I myślę, że Tetmajer tu jest świadkiem góralskiej duszy. To, co ona godo i to jak godo, to czuć tą inną zazdrość, co nie buduje, ale niszczy człowieka. Bo dobrze jest, jak zazdrość pokazuje, co zrobić, ale jak zazdrość wtrąci człowieka w bezradność, nie?
Zniewoli.
Zniewoli. Wtedy zazdrość niszczy. Hej, moż to, no powiedz.
Stój! Powiedz mi ty, co ci się więcej zwidziało u tej warguli? Czy je jest bogatso jako jo? Dziadula zatracono. Czy je głodso na licu? Czy je siumniejso? Coś ci się w niej spodobało nade mnie? Ino się uwidział pierwsze lato i już się ku niej ciągło. Ino i się hańbił zrazu. Ty, czym cię ona zmamiła ku sobie? Ty, czy jo nie jest dziewka, jak się patrzy? Co?
Ale to ja wam jeszcze coś powiem, że kiedy zazdrości nie było, coś by się tu urodziło. Aj, byłaby tato w roje, a tak przecie jano moje. Bo moja była dziewcona, od wieczora aż do rana, a od rana zaś ku nocy za nią wypatruja oczy. No i nawet nie wie comu, nie dam popatrzeć innomu. Chowam sajo do komory, co by nie wypatrzył wtóry. Bo by na pewno się stało, żeby tam już nie siedziało. Ostałyby ino złości pomimo moje zazdrości. Niech się ta inni złością, daj Boże, niech zazdroszczą. Ale od mojego wara, no i co? Zazdrość to przywara?
No nie.
No.
<laughs> Bo znam twoją babę.
To śpiewali my wesołość, wesołość, kiedy ci będzie dość, tej tu wesołości każdy nam zazdrości. Słuchajcie, nie czujecie tej zazdrości, co duszę niszczy? Nie buduje, ale niszczy. I czasem do wariactwa doprowadzi.
No to właśnie są różne zazdrości, nie?
I czasem i do zabójstwa. Nie?
To już jest tako ognisto czasem i tak w środku poli, poli, poli.
No to jest zła zazdrość i niebudująca.
No ale były bitki na Podhalu ze zazdrości, nie? Był taki zbójnik w Poroninie. I też go zazdrość zarła. Siedział Kasi tam w górach. Miał taką Kasię Pęckowską. No i przysięgała mu, że nie będzie tańczyć z innymi, nie? No ale przysięgi nie dotrzymała. On się dowiedział w górach, co się robi, zleciał do Poronina. Zaczyna się bitka. Tak już baca, jak widział, co się robi hań w górach, to godo, będzie hań mąd. No i był mąd. Ale z tego montu było to, że on z tej wściekłości nie ino takiego walka Wałęcoka zabił, coś nią tuńcył, ale jeszcze ją zawarkocz, prasno nożem, na miejscu dusę wyzionęła. Potem se jeszcze kozał grać, zaśpiewać. A potem jak go już het zmordowało, Zyda popytał, co by napisał list do żandarów w Nowym Targu. Godo jotu Wojtek Sobuścyn, zabił go się Kasię Pęckowską z krony przeniewierstwa, a Wojtka, bo mi dogarła chycie. Możecie mnie brać, bronił się nie będę. Poseł do heresztu, ale trzeba i to wiedzieć, cymu poseł, bo już on na tym świecie, jak umiłował tą Kasię, już życia na tym świecie nie widział, nie? Już mu ten świat nie smakował. Choć ta piękny świat, słonko, wiatry, muzyka, śpiew, a jak człowiekowi braknie drugiego człowieka, to ta ziemia od razu jakby była ziemią wygnania. Idzie z tej ziemi, nie? To jest tako zazdrość zabójcza.
Ty nie pamiętasz, bo mój dziadek to jest twój Pradziadek.
Pradziadek.
Hej. To ty go nie znałaś go.
Nie.
Nie znałaś go. On się ożenił. Aha, nazywali do niego, do Gogolicka spod Smerecka. A jak się ożenił z taką...
Krzystyniok.
To do Krzystyniok.
Hej.
To już wiadomo było, kto tam rządzi. Krystyna, Krzystyniok, nie? Ale mi moja matka opowiadała, że do dziadka, do Sobka, do Sebastiana, bo Sebastian to było takie nasze rodzinne imię.
Jurgowskie.
Jurgowskie. Do tego Sebastiana podchodziła, no, ta Krystyna, co się za niego wydała, i potem jakoś i Hanusia. Od cułego, czy od kogo, to już nie wiem. No dość, że tak jakoś i wyszło, że ta Krystyna się za niego wydała.
Wygrała.
Hej. No i tą Hanusię tak na bok trochę odepchła. Ale co się nie robi. Potem ta Hanusia miała syna. Chodził też do szkół, tak jak moja mama. No i tak cosi zacyno, że się mieli ku sobie, no. Jędruś, no i mama Weronka.
I Weronka. <laughs>
<laughs> Wiesz? I dopiero jak się w babce tej Krystynie nie obudził duch, <laughs> pożegnała wszystko.
Wiem, czemu my teraz takie wszystkie.
Ty jesteście takie trochę.
Wiemy, czego chcemy.
Też umiecie odepchać? Zazdrość gryzie jak zły pies. Nie?
Ale i popycha do działania. Nie?
Wydropać oczy.
A zaś może nie tak.
Ba.
Wybrać se drogę, wiedzieć, czego się chce. Co robić, jak działać.
Podchlebić temu, kogo się rod widzi.
Trosecka.
Żeby widział, że u inkszej nie będzie miał lepiej. Niby tak?
Niby tak.
Czasem mu nerw znojść.
Choćby ten jeden, ale <laughs>
Co ino ty wiesz, który jest. Bo wiesz, zazdrość to przedziwna sprawa. To jest jakby Kainowy grzech. Bo ze zazdrości się Kain zrodził.
Ale jak jest taka zdrowo zazdrość, to dobro. To dobrze w człowieku tak. Do działania go napędza.
Tak jak ta woda.
Tak jak ta woda, hej.
No i choć taj Kain tego Abla zabił, ale wiesz, jaki był koniec? Pan Bóg go tak specjalnie nie potępił. Dał mu taki znak, co by go inksi Nie prześladowali, nie zabijali. Bo widać, że i w Kainie była jakoś miłość do Pana Boga, no teraz większa jako do brata, nie? I pewnie i Pan Bóg musi wiedzieć sam ze siebie, co to jest zazdrość. Bo miłością zazdrosną nos miłuje. Tak gadają, tak pismo pisze. No a my są przecie Kainowe potomstwo.
Ej, zazdrość moja, zazdrość, ej, nie opuszczaj ze mnie. Ej, bo jak mnie opuścisz, ej, miłość zgaśnie we mnie. Ej, bo jak mnie opuścisz, ej, miłość zgaśnie we mnie.
Chcesz się pozbyć zazdrości? Jeden ino sposób na to jest. Pomyślij se o Panu Bogu, o tym, jak Jemu zabierają Jego dzieci. Pomyśl se, jak cierpi wielko zazdrość Boga. Ty swoją zazdrość mierz miarą boskiej zazdrości.